Tu płyną łzy i dokonują się zmiany. Specjaliści zapewniają opiekę medyczną i emocjonalną.
Amelie Gledhill cierpi na tajemniczą chorobę. Ma cztery lata, ale jest nie większa niż niemowlę.
Wiemy, że musimy to przetransportować, żeby ci ludzie mogli żyć dalej.
To jest w ogóle historia niebywała. Przed laty wymieniano szpiegów na granicy. A tu okazuje się, że wymieniano przesyłkę ze szpikiem.
Ten pacjent by nie przeżył.
Dowiedzieliśmy się, że jest to nasz kolega, ordynator oddziału zakaźnego, czyli właśnie lekarz, kolega, który walczył w pierwszej linii z kowidem.
Jesteśmy na sali intensywnej terapii, gdzie leczymy pacjentów najciężej chorych, najciężej dotkniętych wirusem SARS-CoV dwa.
Joga spowolniła u mnie proces starzenia. To chyba jeden z sekretów jogi, jest fontanną młodości. Zaczynamy od tego, kim jesteśmy. Chodzi o ruch i oddychanie.
Nie byłem w stanie nic sam zrobić. Na oddziale rehabilitacji kręgosłupa zacząłem zdobywać niezależność. Mam pewność, że nie zaszedłbym tak daleko, gdybym mógł chodzić.